To jest ważny przekaz duszy tu i teraz dla Ciebie. Grasz, cały czas grasz na tej szachownicy. Raz ty wygrasz, innym razem przegrasz. Ktoś musi tutaj przegrać. Po prostu raz możesz mieć większe szczęście, a raz pecha. I jest to bardzo męczące, bardzo stresujące, bo na tej szachownicy, na przykład w twoim miejscu pracy, tam gdzie są ludzie wokół ciebie, na tej szachownicy nie ma wspólnego celu. Jest walka, by ktoś wygrał kosztem drugiej osoby, ktoś zarobił więcej kosztem drugiej osoby. Raz tobie może się udać, innym razem możesz cierpieć, że tobie się nie udało, bo wszyscy tutaj wygrać nie mogą. Na tym polega ta szachownica i nie jest to fajne miejsce, w którym jesteś. I pojawia się pewne rozwiązanie dla ciebie. Rzeczywistość, twoja dusza, źródło nie mogą patrzeć, jak ty tutaj się męczysz. Pomocna dłoń idzie do ciebie, świetlista dłoń chce wyciągnąć ciebie z tej sytuacji. I jest to piękne, że nie jesteś sam, że dusza widzi, dusza wie, źródło też jest poruszone, pomocna dłoń wyciągnięta zostaje do ciebie. Jest droga, jest rozwiązanie. Ale ty mówisz, że nie masz pieniędzy, że nie masz sukcesów biznesowych w życiu, że nie jesteś gotów finansowo na zmiany. Tak ty mówisz. Pojawia się dłoń źródła, dłoń do zmian, twoje prowadzenie w życiu, nowe możliwości, a twój umysł mówi, że nie, że ty musisz dalej się męczyć na tej szachownicy, bo jeszcze finansowo żeś się nie poukładał. Tak mówi twój umysł, a źródło czeka, aż zapragniesz zmian i wykorzystasz nowe szanse. No właśnie, ty nie lubisz się ruszać z miejsca i zmieniać swojej życiowej sytuacji. Każda próba ruchu to są pioruny złości, negatywne emocje, wręcz trzęsienia ziemi w twoim życiu. Nie lubisz tego. Twój umysł woli cierpieć na tej szachownicy, wszystko zrobi, by tylko nie ruszyć się z miejsca. Więc źródło ma ciężki orzech do zgryzienia z tobą. Twoja dusza nie ma łatwo, bo pomocna dłoń jest wyciągnięta dla ciebie, a ty mówisz, że nie chcesz się ruszać, nie lubisz się ruszać i jeszcze gotowy finansowo nie jesteś na zmiany. Same problemy ty tworzysz, a źródło czeka. Droga jest otwarta dla ciebie do czegoś piękniejszego w życiu.
Ty wolisz tutaj, na tym jałowym polu cierpieć, męczyć się, ciężko pracować, a żadnych owoców tu nie ma, żadne kwiatki nie rosną, ani drzewka. Jałowe pole. Ciężko pracujesz, myśląc, że tutaj zarobisz, że musisz tutaj być, a nie zarobisz. Miesiące mijają, ty żyjesz jakąś iluzją, że musisz się męczyć w tym miejscu, bo tak trzeba, ale okazuje się, że to nie jest dobre dla ciebie miejsce. Wcale nie daje tobie stabilności finansowej, sukcesów finansowych, żadna to droga do twojej kariery. Lęk, niepokój to ty odczuwasz, kiedy droga źródła pojawia się na twojej drodze, kiedy dusza wyraźnie pokazuje tobie, że jest rozwiązanie, że trzeba zmienić kierunek. Trzeba opuścić strefę komfortu. Koniec z siedzeniem tutaj, w tym miejscu, przy tym stole, z tymi ludźmi. Ta szachownica ciebie wykańcza. Tam za oknem jest nowy świat, nowy ty. Tam jest droga, stoi otworem, tam jest to źródło, które ciebie woła. Twoja droga do szczęścia. I ty chyba nie będziesz mieć wyjścia. Popatrz, ty jednak opuścisz tych ludzi, to miejsce. Pomimo złości, pomimo niechęci, pomimo niegotowości finansowej. Twój umysł tak nie chce, ale ty jednak tutaj wychodzisz. Idziesz w kierunku źródła, obrażony, ale idziesz. Jakby sytuacja ciebie wykurzyła tutaj z tego złego miejsca, które tobie w żaden sposób nie służy. Żyjesz iluzją, że musisz tu być, pracować, męczyć się. Popatrz, dokąd ty zmierzasz, dokąd prowadzi ta droga źródła, które tobie teraz świeci, do wielkiej obfitości. I popatrz, ty sobie teraz wmawiasz, że ty nie możesz iść drogą duszy, bo nie jesteś finansowo gotowy, a dusza tobie odpowiada, że w tym miejscu ty nigdy nie będziesz finansowo gotowy. Zaryzykuj, rusz się, idź drogą duszy i dojdziesz do wielkiej obfitości. Pozbądź się tej iluzji, że ta szachownica, to miejsce, ta praca dadzą tobie cokolwiek. Nie dadzą. Właśnie ta droga duszy. Twój umysł powie, że ryzykowna, bo nie znasz miejsca docelowego w głowie, ale twoje serce wie. I to jest droga do zaspokojenia twoich wszelkich potrzeb finansowych. Będziesz miał tyle tych dobroci, że przestaniesz je liczyć i zwracać na nie uwagę. To jest droga źródła, to jest droga światła, droga duszy, droga, na której niczego tobie nie brak. Droga umysłu to jest droga walki, męki i żadnych owoców z niej nie ma. I nie będzie, bo to droga umysłu. Przekaz pokazuje, że nie tyle ty wybierzesz drogę duszy, tylko zostaniesz zmuszony do podążania drogą duszy.
Po prostu ty dłużej wytrzymać tutaj nie będziesz mógł i tak wyruszysz tą najlepszą drogą życia do pełnej obfitości. Dojdziesz do tego źródła, które już Tobie tutaj świeci i dłoń Tobie pomocną podaje. Jeśli to dusza szepcze dziś do Ciebie, zostaw serce i napisz tak, obserwuj mój profil, niech światło płynie dalej przez Ciebie i dalej. To był ważny przekaz duszy tu i teraz dla Ciebie.